I dobrze, jak chcesz wybrać, wybierz mądrze. Zostali ci prawdziwi wariaty, których poprę działania, w których każdy z nas jest inny. Każdy ma charakter, dla psów jesteśmy winni. Pierdol to, on tego nie zrozumie. Jesteśmy znów na meczu, ten klub to nasze życie. Widzę cię, kiedy sektorówka spada. Poznam twoją gębę, choć komin ją zasłania. Poznam ją, jest dla mnie taka sama.
Dawaj, dawaj, wejdź tu.
Nie licząc dni, godzin i lat, nie licząc zysków ani strat, za Beskidem przemierzamy cały świat. Setki przebytych nieznanych tras, pamięta o nich każdy z nas, a wrogowie przekonają się nieraz.
Do...
Zwierzęta! Biało-czerwone! To barwy niezwyciężone! Biało-czerwone! To barwy niezwyciężone! Biało-czerwone! To barwy niezwyciężone! Biało-czerwone! To barwy niezwyciężone!